Przyszliśmy się do domu. Co to? I słyszałeś te pukanie?
Bez kitu.
Co to za kroki?
Co to było? Ty, co to było?
Nie wiem. Pod stolikiem? Nikogo nie ma. Nikogo nie ma.
Nie ma.
Nie. Patrzcie. Nawet mogę wyjść. Tu nikogo nie ma. Na serio. Pod kołdrą też nikogo nie będzie. Patrzcie. Widzicie, to tylko taki mój piesek tu jest. Nikogo nie ma. Patrzcie, no ale tak. Nikogo nie ma za nami. Nikogo nie ma. To nie wiem, co to za klub było. Ten kot teraz mamy tu. Zamknę drzwi. Dobra, musimy się naszykować. Od razu jak puknie, to szybko biegniemy. Dobra. Otwieramy. Czy teraz jest?
Dobra. Tutaj nie ma. Ej, bez kitu.
Tutaj nikogo nie ma.
Nie?
I widziałeś ten cień?
Ej, no ja tam coś widziałem.
On taki czarny cień tutaj przyszedł.
No. Nikogo nie...
No patrz. Nikogo nie ma. Czarny cień był. Dobra, na chwilę muszę... Dobra, daj mi.
Ej, dobra.
Ej, widzisz to? Czarny cień.
Ej, bez kitu.
I coś ma niebieskiego.
Otwieramy zaraz. 3.
Dobra, otwieram.
Ej, nikogo nie ma. Ej, to jest porąbane, nie?
Nikogo nie ma.
Ej.
Co jest?
Jest porąbane na maksa. Nie ma nikogo tu. Nie, to najpierw to się, ja się już żartów nie robię. Prawda, to.
Żebyście u mnie tak na chwilę tylko, nie? Co zobaczycie jeszcze tutaj tak zobaczę. Oj, chyba komuś dzwoni. Musieliśmy budzik wyłączyć od tego telefonu.
No bo...
Dobra. Patrzcie, bo... Nowy kanał. Ciekawe, czy będą jakieś subskrypcje, nie wiem, jakiś tysiak. A jutro na obóz! Się bardzo cieszę. Pierwszy mój obóz. Co to było? I tu nic nie ma. Tu naprawdę nic nie ma. Ej, coś pod łóżkiem klupie. Nie, chodźmy się szybko chować.
Nie, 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 ja idę stąd.
Chodźmy się szybko chować.
Ja stąd idę.
Ja tutaj idę.
Ja idę też. Ja też idę, kurwa.
Za łóżko. Na serio, to nie jest udawane. Co to jest? Co to jest? Ktoś nam weszedł do pokoju.
Jak ktoś nam otworzył drzwi. Jest porąbane. Kto to był?
Czekajcie, ja zatrzymię.
A czy my jesteśmy sami w domu, nie?
Ja zatrzymię, bo muszę wyjść. Wyszłam, dobra. Au, ale mi kolano boli. Otwarte drzwi, nie?
No, bez kitu.
Mój pies. Może on coś wyczuje. Suzy! Jest coś tam? Jest? Chyba nic nie ma.
Nie. Nie, Mati, nie, nie. To się naprawdę nie dzieje. Nie, Mati. Nie.
Ty, frontowe drzwi. Nic nie ma. Ty, nic nie ma. Ty, coś zapukało. Coś zapukało.
Co?
Frontowe drzwi. Nie wiem. Coś zapukało.
Gdzie? Dobra, ja się kryję, ja się boję, na serio, ja się kryję.
Ej. Widać ten czarny cień tam. U mnie, u was to trochę źle widać, ale widać bardzo czarny cień.
Ale u nas.
Patrzcie. Ktoś tam stoi. Ktoś tam normalnie stał. Jakiś... Był cały czarny u nas. Było widać go całego czarnego. A na serio, u nas nic nie ma. A, się tak siedlimy, nie? Tylko musimy przemówić całą sprawę.
Nie, nie. Mati, nie.
Co jest?